No i to się tak rozwijało na początku niewinnie, ale już no zaczęło się właśnie już w podstawówce, jak wagary, alkohol i tak dalej, już nie zdałem klasy, nie? Potem no, w gimnazjum coraz gorzej, coraz gorzej było, coraz większe problemy ze mną i ten po prostu alkohol zaczął pożerać moje życie, nie? To nie było tylko to, że ja się napiłem tak jak inni, nawet powiedzmy ci rówieśnicy, nie? Co niby coś tam ten... Tam była jakaś impreza, coś się wydarzyło, ale oni żyli normalnie, a ja już jak mi alkohol pochłaniał, to robiłem zupełnie inne dziwne rzeczy i potem też się inaczej zachowywałem, nie? Zacząłem kraść, ludzi bić, yy, uważałem, że chodzenie na dziesione to jest spoko, nie? I komuś dowalić. To było takie motto, nie? Kto jest lepszy, nie? Takie figo-fago, nie? Uważałem, że to jest fajne, nie? I to nie było wcale fajne. No i co? I to się rozwijało bardzo mocno. Alkohol pochłaniał mnie do tego stopnia, no, że już powoli stawał się najważniejszy, nie? Bo to tak zaczęło się niewinnie, ale potem to była moja przednia myśl życiowa, nie? Wszystko się zaczęło kręcić wokół tego, nie? Kiedy do weekendu, kiedy do imprezy, kiedy do Sylwestra, kiedy do urodzin, a co będzie wtedy? Ja Sylwestra ja już planowałem w wakacje, nie? I z kim się umówię, nie? To już, to już wchodził ten etap. No i, no i co? I to, i to się tak rozwijało i coraz gorzej to wyglądało, nie? Yy, olewałem szkołę, olewałem wszystkie związki, potrafiłem, zawsze, zawsze jak dziewczyna chciała gdzieś wyjść, gdzieś iść, to miałem to gdzieś, jak chciałem siedzieć dalej chlać, nie? Albo po nocach jeździłem do kolegów pić W D, bo, no bo tam dziewczyna miała problem z tym, że, żebym pił, no to się ukrywałem, chodziłem po nocach, nie spałem i piłem i, i to tak coraz gorzej, coraz gorzej. Yy, przez alkohol też zawaliłem pewne rzeczy, które musiałem sobie rozpisać w kroku czwartym do Boga, mianowicie, że na przykład że zawaliłem piłkę nożną i zawaliłem tam inne sporty jak taekwondo i tak dalej. I, i, i no było to mocniejsze jednak, nie? Od czegoś, czego tak naprawdę kochałem, lubiłem i w miarę mi tam wychodziło. Yy, jednak to było silniejsze ode mnie, nie? To, to już wtedy to już się zaczęło tak poważnie. Kolejne problemy z policją, z sądami. Na szczęście nie byłem w więzieniu, ale to też naprawdę cudem, bo miałem takie sytuacje, że nie wiem, jak mi to uszło. No i to znaczy teraz wiem, nie? <laughs> Że po prostu mi się tak trafiło, że siła wyższa mnie tam nie wepchała do tego więzienia, że tak powiem, ale, ale no...